Nie trudno ukryć, że każdy z nas chciałby zachować swoją młodość na jak najdłużej. Oznaki zmarszczek na twarzy pokazują wyraźnie, jak czas leci nieubłaganie. Jak się jednak okazuje, istnieją produkty, które mogą temu zaradzić. Recepty na wieczną młodość próżno szukać w gabinetach kosmetycznych. Pierwsze kroki należy skierować do domowych spiżarni. W tym filmie przedstawię Ci naturalne i niedrogie produkty, które, jak udowodniono naukowo, spowalniają starzenie się organizmu. Numer jeden. Borówki. Nie wszystko, co zdrowe, musi być też smaczne. Świetnie potwierdzają to borówki. Dzięki dużej zawartości antycyjanów i błonnika neutralizują one wolne rodniki, przez co zapobiegają szybkiemu starzeniu się i posiadają wiele witamin, w tym A, B, C, E, a także minerały takie jak cynk, potas, sód, mangan i selen, które spowalniają, a nawet cofają proces starzenia się mózgu i sprawiają, że możemy długo cieszyć się doskonałą pamięcią. Warto o nich pamiętać. Numer dwa. Pełnoziarniste produkty zbożowe. Do codziennej listy zakupów należałoby dodać również zdrowe wypieki. Produkty te trawione są dłużej, w wyniku czego poziom uwalnianej do krwi glukozy wzrasta i opada równomiernie. Niezwykle istotną rolę odgrywa również błonnik. Ten rozpuszczalny chroni przed miażdżycą, natomiast nierozpuszczalny zapobiega chorobom jelit. Numer trzy. Świeży ananas. To swoiste panaceum na wiele dolegliwości. Zawiera tak zwaną bromelinę, czyli enzym, który wspiera regenerację organizmu. Przyspiesza również gojenie się ran, zmniejsza obrzęki, łagodzi stany zapalne i ułatwia usuwanie toksyn z organizmu. To jednak nie wszystko. Niektóre z jego składników mają również działanie podobne do tych, które zapewniają nam kremy przeciwzmarszczkowe. Numer cztery. Pomidor. Kiedyś roślina ozdobna, a dziś jeden z najlepszych produktów dla naszego zdrowia i urody. Jego główną zaletą jest zawartość jednego z najsilniejszych antyoksydantów, tak zwanego likopenu. Ma on korzystny wpływ na kondycję skóry, dzięki czemu opóźnia proces starzenia, przywraca jej sprężystość oraz zwiększa naturalną barierę przeciwsłoneczną. Chroni przed nowotworami oraz zapobiega tworzeniu się skrzepów i odkładaniu się blaszek miażdżycowych w naczyniach krwionośnych.
Numer pięć. Orzechy włoskie. Jest to zdecydowanie najlepsza z możliwych przekąsek. Jest to bogate źródło przeciwutleniaczy. Ich właściwości antyoksydacyjne powstrzymują procesy starzenia, opóźniają czas powstawania zmarszczek, a także chronią nas przed nowotworami. Warto również zwrócić uwagę na inne składniki, które są zawarte w orzechach. Dzięki naturalnym tłuszczom, wartościowemu białku i składnikom mineralnym takim jak fosfor, żelazo, wapń i magnez odmładzają one struktury mózgu, tym samym poprawiając pamięć i koncentrację. Wielonienasycone kwasy tłuszczowe zapobiegają nadciśnieniu tętniczemu oraz obniżają poziom cholesterolu we krwi. Numer sześć. Oliwa z oliwek. Nic dziwnego, że opiera się na niej jedna z najzdrowszych diet świata, czyli dieta śródziemnomorska. Oliwa z oliwek zawiera jednonienasycone kwasy tłuszczowe, które chronią żyły i tętnice przed zatorami oraz miażdżycą, jednocześnie normując ciśnienie krwi. Skutecznie obniżają również poziom cholesterolu we krwi. Każda z pań doceni także jej działanie na skórę. Cera staje się bardziej nawilżona, jaśniejsza i pełna blasku. Numer osiem. Zielona herbata. Poza wodą to jeden z najzdrowszych napoi. Zawiera tak zwane katechiny, czyli antyutleniacze, które zwalczają wolne rodniki odpowiadające za proces starzenia się organizmu i powstawanie wielu chorób. Przeciwdziałają odkładaniu się komórek tłuszczowych, likwidują obrzęki i regulują ilość zatrzymanej wody w organizmie. Istotna uwaga dla wszystkich pań. Zielona herbata zapobiega również tworzeniu się cellulitu. Jeśli spodobała Ci się tematyka tego filmu i chcesz dowiedzieć się więcej na temat tego, jak utrzymać swój organizm w zdrowiu, to zasubskrybuj mój kanał Domowe Sposoby na Zdrowie. Dziękuję.